O, czy... Dobra, wejdę na laptopa.
Czy mnie słychać? No i ja pierdzielę. Ja Paulina, Paulina, Paulina. Kurwa, skąd ja mam wiedzieć, co trzeba umieć na biologię? I się to mnie jeszcze pytasz. Ja sama nie lubię tego przedmiotu, a mam wiedzieć. No, Google, Google, no. Google, no Google. No przecież klikam ten. A słychać mnie? Smażony kotlecik. <laughs> Ale żeby się mnie pytać, co biologia, to jest jakieś walnięte. Dobra. Ja jestem na lapku i wchodzę na swój kanał i sobie posłucham. Czy mnie słychać? No, wyłącz się. Ja nie chcę tu nic klikać. Słychać, no. Dobra, słychać. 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 Dzięki moderowaniu każdy czuje się bezpiecznie. Ja mam to w dupie, ja się nie muszę czuć bezpiecznie, bo się już tak czuję, no. No. O, a jak sobie zlajku live'a, o, dałam sobie właśnie lajka. No. <laughs> Bo ja nie mają co robić w życiu i mi akurat blokowali live'a? Co tu się stało? Czy mi się tak zlogowało? Czy tak się stało? No, no, ja na YouTubie klikam, a nie na laptopu. Ja pierdolę. Chryste. Siemka, kto to? Kto to Siemka? Kurde, jak się jeszcze ja. Czemu Discord mi się włącza? Co? Czemu ty, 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 y, g, d, f, f. O, dzięki za łapkę w górę. 8 osób, 8 osób. <laughs> Dziękuję. Ale ten walony Discord. Po prostu ja nie mam na co już marudzić w życiu i marudzę nawet na Discorda. Gawronek Travis Szczot. Scott znaczy. Wkraliśmy się na A jak co, to ja sobie teraz właśnie patrzę na YouTubie, co mi się wyświetla w proponowanych filmach i w ogóle. Kotolga i z Kolim?
Kochani, ja zazwyczaj
Czekajcie, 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 to trzeba sprawdzić. Czy to nie fake, fake, fake?
się nie wypowiadam w takich tematach, ale Kolim, przestań!
Pozdrawiam bardzo gorąco.
Kochani, ja zazwyczaj się nie wypowiadam.
Nie no, ja nie mogę teraz tego. Zobaczyłam Kotolka tym razem u Skolima. Ostatnio jeszcze u Mortalcia, teraz u Skolima, wcześniej u Bagiego. Fajnie, fajnie. Shuffle Dance'a niech nauczy ludzi. Squid Game. Lakarnum Nawróciak, no Jezus Chrystus. Genzi Mortalcio. Co to się dzieje? Przecież ja takie rzeczy to ja patrzyłam chyba z 5 lat temu. Pokaż twarz. Nie, a ogólnie to pokaż pisze się przez ży z kropką. Dla twojej informacji. Ogólnie dla twojej wiedzy. Ej, typie, weź się ogarnij. A do kogo to było? No i gówno. Jak się nazywasz? Paulina jest w nazwie. Akurat. Ej, czekajcie. Na chwilę wyjdę, muszę coś sprawdzić, ale live będzie nadal trwał. Co robisz? Aktualnie nic. Jezus Maria, bo właśnie co robisz? No, bo właśnie co robisz? Oglądam YouTube'a i będę odsubskrybowywać osoby, które zasubskrybowałam 3-5 lat temu. Zarządzaj. Oho. I to robię na laptopie.
A ja ostatnio patrzyłam i subskrybuje mnie fajne konto. Pozdrawiam. Fajne konto, taka nazwa akurat. Jaka zaś kurde Biedrona. Biedronka ma swój kanał na YouTube? Rezygnuję z subskrypcji. Co to są za kanały? Ja jeszcze o takich rzeczach nie słyszałam. Czemu ja takie... Nie. No, ja chcę klikać. Grasz z czasem w Robloxa? Czy nie masz Robloxa? Mam Robloxa. Robloxa mam. Mam Robloxa, bo grałam w Squid Game i na początku o tym gadałam, jak nikogo nie było. Co to są za kanały? O, co? Dobra, z tego rezygnuję z subskrypcji. A ja nie chcę w głównej wyszukiwarce. Czy masz Robloxa? Mam Robloxa! Nie, nie, jestem agresywna, lecz trochę nerwowa. <laughs> Fajnie. No i fajnie, no i tyle. <laughs> 0 osób na live. Jak się nazywasz na Robloxie? A do czego ta wiedza? Ja teraz i tak nie gram, ale nie podaję nazwy. <laughs> Nie podaję nazwy! 3 osobniki na live'ie. Jezus Maria, ile tych kanałów subskrybuję. A ja się potem dziwię, czemu ja tyle osób subskrybuję, co mi się wyświetlają. Kto to? Co? O. Kanały na literę L. Ja. Lakarnumanie. Jakieś La La Life. La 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 la. La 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 la.
Co? Gówno. Oliwcie żabcie, skąd ja kojarzę ten... A ja nie mówię o live, tylko ja mówię teraz, to subskrybuję, ale to jak ja i tak subskrybuję, to mi się tak kojarzy, że i tak to widziałam już wcześniej. Teraz na pewno. Jezu. Jezu, ufam Tobie. Nie chcę zakończyć transmisji, chyba ich dupa szczypi, że zakończę. Dupa ich szczypi, że... Pokażesz twarz? Nie, nie pokażę. A po co? Po jaką cholerę? Tyle w nas pokładów energii, zawsze nieśmiertelni. Dobra. A tak naprawdę jestem co? Jestem hakerem. Mhm. Hakerem? No to może jeszcze zhakujesz mi konto, kurde. A tak naprawdę jestem hakerem, no na pewno. A ja jestem, kurde, Tadeusz lat 60, jeśli ty jesteś hakerem. Smakuje ci. Smakuje? Smakować to może obiad. A w ogóle to nie strasz, nie strasz, nie Kto to zgadnij, kim jestem? A po nazwie nie widać? Kto you are so? You, kto, kim you are jesteś? Masz na imię Sebastian.
Telefon piku bez mówi, że to nie wyjdzie. Masz brata? Mam. XD, XD to możesz sobie w dupę wsadzić, szczerze. W dupkę. W dupę. <laughs> Jezus Maria. To ten kanał na YouTubie. Ale cofnąć chcę. Moje prawdziwe imię zgadnij. Seba! Seba! Seba, podaj! No może twoje imię prawdziwe to kurde haker 123. A ja sobie teraz wymyśliłam coś takiego. Mam Robloxa! Ale nie muszę podawać. No najtrafniejsze subskrypcje. Po kolei pójdziemy od dołu do góry. Czemu w rogu mi pisze Naruciak Gaming? O. I znika. Znikło. Bez ruszania. Uff. Ta praca i praca. Jak podam nick na ale twój brat? Mój brat nie ma Robloxa, wiesz? Dla twojej informacji. Ale ja to ze dzwoneczkiem subskrybuję przecież. Git. Dzięki, że jestem najgorszą youtuberką. Wow. Wow, Jezus Maria, popłaczę się zaraz.
Jesteś najgorszą youtuberką, którą widziałem. Nie. No po prostu. Najgorsza youtuberka na pewno. Jeszcze zaraz się po prostu serio popłaczę po prostu może jeszcze, że jestem najgorszą youtuberką, na pewno, no. A skąd wiesz, czy jestem najgorszą? Obejrzałeś mój cały profil, czy co? <laughs> No chcę cofnąć to przecież tą stronę. Zakład. Daję łapkę w dół, to se daj. A ja sobie właśnie patrzę twoje playlisty. I co tutaj jest? I czekaj. Ćwiczenia obrotowe niemowlaka 5-miesięczny. Poradnik dla rodzica, co się bawić z dzieckiem. Łydkę rapowara. Oaxaca. <laughs> To sobie dawaj łapkę w dół. Dobra, wstrzymaj. 5 niedostępnych filmów. <coughs> Ale mega szczerze fajna playlista po prostu. A to ja jestem najgorszą youtuberką, jeśli dobrze przeczytałam komentarz. A ty masz tu w playliście jakieś... Co to? Oho, oho. Ale że co, jakbym nie wiedziała, to tak. Bro, what the fuck? Motherfuck. <laughs> Tylko to zatrzymam. O. A co jakbym nie wiedziała?
Konto z jakąś historyjką. O. Ale fajne konto. Ja pierdolę, ale fajne konto, git. Jak to się tak ogląda moje na TikToku też git. Ale czemu tutaj nie ma partu 1? A co to są za shortsy? Co to? Ja widziałam twarz przed chwilą. Bro. Aha. Nie no, te dźwięki z CapCuta są po prostu przepiękne. A ile masz lat? Bo ja mam dużo. W tym roku 169. Na pewno. A w ogóle po co ci to do wiedzy? To ty chcesz kurde mi zhakować jakoś? Myślisz, że ty co, majster wszykiem jesteś jakimś? What the hell? Czemu? Jak... Co tu się dzieje? Ale tu jest niby twarz pokazana kogoś. Tu nie ma. Chyba że po tym. A tu. A. Co tu jest? Nie no, git, dziewczyna tańczy. Dobra, tu się cofnę. Znowu tu na live'a. Kto tu jeszcze pisał? Amelia. Aha. Ale lat to ja mam w tym roku chyba. A w sumie zapomniałam. Bo u rąk nie mam tyle palców, ile mam lat. Rozwojowo może, znaczy czy rozwojowo może mam mniej, ale normalnie to nie. Nie. What the hell, jaki nienawidzi frajer. Frajery, no to. Przejdźcie na kanał. Uhu. Dobra, już chyba wiadomo, kto to tu wchodzi na live. Amelia to ta, ja. Dała ktoś prośbę jakąś, no tak. Top chat, niektóre wiadomości.
To jest czat na żywo, no ja nie chcę wyłączyć czatu. Zimno. Ogólnie. Nie chcę zakończyć transmisji, no Jezu. Chyba ich dupa szczypie. Wychodzę z tej listy, rozumiesz to? Z jakiej zaś listy? A z tego live'a znając życie. Tylko oczywiście ktoś po prostu nie umie pisać, bo na pewno ma dużo, ma znając życie 3 latka jakiś kidosek. No. O, o. Weź się zesrasz, zrozumiesz. Jezus Maria, ale te zdania są takie nieułożone, że ja nawet się rozczytać nie umiem, bo taki kidosek to pisze. Discordzik. Gdzie to się... Teraz na Discorda chciałam wejść, by sobie coś tu zobaczyć. Dobra. Teraz tu. Dziewczyna, ja mam 29 lat, to po co oglądasz tego live'a? Na pewno masz 29. A, zapomniałam, masz albo pierwszą, albo drugą liczbę. Znając życie masz 9 lat, bo już umiesz pisać, ale jeszcze nie umiesz układać zdań. Więc no. Powodzenia w drugiej klasie podstawówki życzę.